Czy obcy kapitał to czysty zysk czy wyzysk dla polskiego pracownika? Czy firmy spoza Polski nastawione są jedynie na wywiezienie z naszego kraju pieniędzy? Czy człowiek poczciwy skazany jest na życie w niedostatku? W konferencji pod patronatem marszałka województwa podkarpackiego zorganizowanej przez Solidarność uczestniczyli przedstawiciele związków zawodowych Polskiej Solidarności oraz chińskich związków zawodowych.
Cieszę się, że udało nam się dzisiaj gościć kolegę przewodniczącego Piotra Dudę, jak również kolegę przewodniczącego Wanga Chińskich Związków Zawodowych, tym bardziej, że jest to naprawdę temat globalizacji jak najbardziej aktualny, bo dotyczy i ich, i nas, ponieważ my tego doświadczamy od tych, którzy do nas przychodzą, a oni doświadczają, ponieważ wychodzą na świat.
Podczas konferencji prasowej obecni byli również przewodniczący zarządu regionu Andrzej Kaczmarek, zastępca prezesa LiuGong Yubo Hou.
Jako związki zawodowe w naszym kraju globalizacja nas, tu trzeba powiedzieć, w jakimś stopniu zaskoczyła. Byliśmy pełni takiego optymizmu, wiary, patrząc na te korporacje międzynarodowe, o których słyszeliśmy, że oprócz marki, że zatrudniają pracowników, nie wiedzieliśmy jak, że są bardzo dobre wynagrodzenia, że faktycznie czekaliśmy z utęsknieniem, aż ta globalizacja po 1989 roku, po transformacji dotrze do naszego kraju. Zresztą dla nich były przygotowane tak zwane strefy, podstrefy ekonomiczne w ukłon w kierunku firm, korporacji ponadnarodowych, po to, aby faktycznie przychodziły do naszego kraju, tutaj inwestowały. Tylko okazało się, że te korporacje przychodzą do tych krajów, w których mogą się nastawić na wielki zysk kosztem pracownika i to od wielu lat dostrzegamy i przeżywają to polscy pracownicy. Dlatego w jakimś stopniu nie chcemy się przeciwstawić tej globalizacji, bo nie mamy na to najmniejszych szans. Musimy z nią żyć, ale musimy się w tym wszystkim odnaleźć, a najlepszą ku temu działaniem jest współpraca i ta solidarność na poziomie międzynarodowym, czyli europejskim i światowym, wspólnie ze związkami zawodowymi, aby się właśnie przeciwstawić, aby to, co niesie za sobą globalizacja, a tym samym korporacje międzynarodowe, było w jakimś stopniu sprawiedliwie dzielone, bo przecież po to pracujemy, aby żyć, utrzymywać swoje rodziny. Nie po to żyjemy w XXI wieku, aby Aby były tworzone kolejne, że tak powiem, obozy pracy.
Jak podkreślił szef Solidarności, najwięcej do łamania praw człowieka dochodzi w strefach i podstrefach ekonomicznych. Do Polski coraz częściej przychodzą firmy z całego świata, które liczą jedynie na duży zysk. Człowiek znajduje się nierzadko gdzieś tam na końcu. Jako przykład Piotr Duda podał Norwegię i relację na linii związki zawodowe państwo. Tam dialog między tymi podmiotami jest na najwyższym poziomie i rzadko dochodzi do tego typu nadużyć.
To jest jakby taki kierunek, w którym my jako Solidarność, jako związki zawodowe w Polsce powinniśmy iść i w te kierunki właśnie związkowców skandynawskich się wsłuchiwać i brać przykład.
Głos zabrał również przewodniczący Chińskiego Związku Zawodowego.
Dzisiaj dzięki przemówieniu pana profesora i pana przewodniczącego dużo mogliśmy się dowiedzieć i nauczyć. Na przykład na takim tle globalizacji gospodarczej my jako związki zawodowe powinniśmy korzystać z takiej ważnej okazji, aby globalizacji, abyśmy również prowadzić współpracę i wymianę doświadczenia z naszymi partnerami, kolegami związkowymi. I mamy nadzieję, że w przyszłości taka wymiana i taka współpraca będzie jeszcze częściej prowadzona między sobą.
通过这样的
I przed chwilą usłyszeliśmy i się dowiedzieliśmy o różnych problemach i propozycji rozwiązań tych problemów.
咱们公认和互相了解和彼此了解，我感觉呢，在全球。
I uważamy, że takie doświadczenie też byłyby.
W regionie ziemia sandomierska ta globalizacja, wejście obcego kapitału o zasięgu ponadnarodowym się odbywa. Tak jak pan przewodniczący Piotr Duda powiedział, różnie to jest postrzegane i różne są efekty tego wejścia na nasz teren. Mogę powiedzieć, że są pozytywne przykłady, to jest wejście tego kapitału norweskiego, fińskiego, bo to inny styl, można powiedzieć, współpracy z pracownikami, ze związkami zawodowymi. To wejście kapitału jest akurat w Janowie Lubelskim, gdzie jest firma fińska. W Janowie Lubelskim też weszedł kapitał Caterpillar. W Sandomierzu, w dawnej hucie szkła, to jest kapitał angielski Pilkington, ale teraz już obecnie już jest japoński, bo tak to właśnie następuje przepływ tego kapitału.
Ale już spółki powstałe na bazie tego zakładu już są kapitałem holenderskim przewożący to szkło. To jest kapitał niemiecki, inna spółka. I na przykład w tym niemieckim, chociaż inaczej przestrzega się prawo pracy w Niemczech, to tu akurat jest walka z pracownikami, ze związkami zawodowymi. W Stalowej Woli też ten kapitał już jest też inny, to znaczy kuźnia matrycowa, to jest kapitał amerykański. Dobrym przykładem jest dawne WSK Gorzyce, które obecnie to jest kapitał amerykański, ale zakład niemiecki też tu na miejscu i ta współpraca jest dobrze układająca.
W wielu zakładach pracy nie ma nawet związków zawodowych, nie ma więc kontroli nad pracodawcą, a co za tym idzie, nie wiadomo, jak traktowani są pracownicy, czy przestrzegane są prawa pracy i zachowane są zasady bezpieczeństwa. Próby podjęcia rozmów z szefami poszczególnych spółek często kończą się fiaskiem. Jak dodał na końcu przewodniczący NSZZ Solidarność Piotr Duda, dobrze wynagradzany pracownik to czysty zysk dla państwa, bo wysokie zarobki to realne pieniądze z podatków. Przecież im wyższe wynagrodzenie dla poszczególnych ludzi, tym więcej pieniędzy dla miasta, województwa, kraju. Nie chodzi w końcu o to, by zyski były wywożone z Polski, a polski pracownik był źle opłacany. Nierzadko zdarza się, że osoba zatrudniona w danym zakładzie pracy dostaje taką pensję, która nie wystarcza na utrzymanie siebie i rodziny. Taki obywatel zmuszony jest później korzystać z zasiłków, pomocy opieki społecznej na opłacenie czynszu czy zakup opału na zimę. Wówczas, upraszczając myśl, do takiego pracodawcy z innego kraju, który robi u nas interesy, Polska jeszcze dopłaca.
Dochodzi do tego, że polski budżet jakby tutaj pośrednio finansuje przypływ, znaczy korporacje, które przychodzą i zakładają, tak się wydaje, że będą promować i będą funkcjonować dobrze w naszym kraju. Także ile pozytywów, to tyle samo negatywów związane z tą globalizacją. My oczywiście rozmawiamy z szefami poszczególnych stref ekonomicznych, chociażby z pomorską strefą czy śląską strefą, aby tego rodzaju praktyki, te negatywne, nie były jakby tutaj wdrażane w życie, ale jest to trudne. Ja tu mówiłem na przykładzie firmy Lidl, która faktycznie łamie wszystkie standardy pracy, jakie można łamać.
就是刚才他提到的中国的两个城市
Zatrudnia pracowników na warunkach, które ona uważa za warunki jedyne i słuszne.
严重的，全方位的
Uważamy, że tutaj jest mało ingerencji państwa, w tym przypadku Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej.
但是西方无论劳动部在与干涉。
Taka firma w ogóle powinna utracić koncesję na handel w naszym kraju. Tak z firmą Lidl zrobili Norwegowie. W Norwegii państwo nie uświadczycie firmy Lidl, a w naszym kraju robią sobie co chcą. I to jest sytuacja nie do
这 些公司在不能
Nie do zaakceptowania. Ostatnio w tej sprawie rozmawiałem z ambasadorem Niemiec, który był w Gdańsku na spotkaniu. Te same problemy ma z Lidlem, mają z Lidlem niemieckie związki zawodowe Verdi. Także widzicie, są firmy, jest kapitał ponadnarodowy, który uważa, że gdziekolwiek jest, to wszystko im wolno. My uważamy, że tak nie powinno to wyglądać.
Konferencję finansowaną ze środków norweskiego mechanizmu finansowego zorganizował Sekretariat Metalowców NSZZ Solidarność oraz KZ MOZ NSZZ Solidarność Huty Stalowa Wola.